E não se pode, sabe, dividir aquilo que é Maria com o Espírito Santo.
Wiecie, nie można oddzielić Maryi od Ducha Świętego.
Você deve sempre se lembrar que, uma vez que Maria, como pessoa humana, teve a coragem de dizer: eis aqui a escrava do Senhor, a palavra de Deus diz que o Espírito Santo alumbrou dela e ela se tornou grávida do Filho de Deus, de Jesus, né?
Zawsze powinniśmy pamiętać, że gdy Maryja jako osoba ludzka miała odwagę, by powiedzieć: oto ja, służebnica Pańska, Słowo Boże mówi, że Duch Święty osłonił ją i poczęła Syna Bożego, Jezusa.
Então, é, é tempo de Pentecoste, porque daqui a pouco nós chegaremos a Pentecoste, e Maria é tempo de maio, e Maria vai nos conduzir a, até o Espírito Santo.
Jest czas Pięćdziesiątnicy, ponieważ w niedługim czasie będziemy świętować zesłanie Ducha Świętego i maj jest czasem Maryi. Maryja poprowadzi nas do Ducha Świętego.
Para poder você chegar ao Espírito Santo, seja espertinho, passa sempre através de Maria, pedindo para ela que te leve até Deus, o Espírito Santo.
Byś ty mógł dotrzeć do Ducha Świętego, bądź sprytny. Zawsze przychodź przez Maryję, prosząc ją, by cię zaniosła do Boga i Ducha Świętego.
E pode ter certeza que você sentirá a presença de Maria e do Espírito Santo.
I możesz mieć pewność, że będziesz czuł obecność i Maryi, i Ducha Świętego. Jeśli nie chcesz przegapić żadnego z naszych materiałów, zachęcamy do subskrypcji. O tutaj. Zapraszamy także do obejrzenia innych propozycji na naszym kanale.